On wiązy jest i czarny nie, bo on czarny jest i leży dla mnie, bo czy tak jest jeden.
On śpi dla mnie.
Grzewa łóżko tu jest zimno, o, a tu gorąco. Na komputerze hasła wpisuję. Zwykłe lata złe, ale i tak, bo to jest, jest czarnobury niedźwiedź.
Niedźwiedź, wiedź. I on śpi dla mnie, on.
Bo i dla mnie, bo on o, on jest i jest dla mnie gon.
Uwielbiam go, bo on tu jest. I on śpi dla mnie, on. Uwielbiam go, bo on tu jest.
Dla mnie jest i ja mnie, bo on tutaj jest.
I on śpi dla mnie.
Uwielbiam go, bo on śpi dla mnie, bo on tutaj jest. On tutaj ma swoje miejsce, bo to jest niedźwiedź. Kochany swój ten kotek.
Koniec.
Bo on śpi dla mnie.